Flow Injection jest to zabieg, który polega na odbudowie całej powierzchni wargowej zębów, a czasem również powierzchni zgryzowych u pacjentów wymagających podniesienia zwarcia w wyniku ich starcia czy też bruksizmu. Często wykorzystujemy tę metodę w metamorfozach uśmiechu. Mamy możliwość, aby zmienić kształt i kolor całego łuku zębowego lub nawet wszystkich zębów widocznych w uśmiechu. Metoda Flow Injection polega na wykonaniu projektu wyglądu zębów na podstawie zębów własnych pacjenta. Następnie pacjent ma możliwość dosłownie przymierzyć swój nowy uśmiech z materiału tymczasowego i zobaczyć, jak będzie wyglądał. Na tym etapie mamy jeszcze możliwość, aby wprowadzić poprawki, zmiany kształtu. Po akceptacji projektu przez pacjenta wykonujemy szyny z przezroczystego silikonu, które są formą dla nowego kształtu zębów. Szyny nakładamy na zęby, wypełniamy je płynnym kompozytem i naświetlamy, dzięki czemu przenosimy kształt z projektu na zęby jeden do jeden. Metoda Flow Injection jest mało inwazyjna, często nie wymaga szlifowania zębów. Świetnie sprawdzi się u osób, które marzą o metamorfozie uśmiechu, a ich zęby nie spełniają ich wymagań estetycznych. Są za małe, przebarwione, wykruszone, w niejednolitym kolorze, starte. Technika iniekcyjna umożliwia wykonanie rozległych rekonstrukcji, takich jak pełnołukowa odbudowa estetyczna czy podniesienie zwarcia w sposób sprawny i szybki, na jednej wizycie. Dodatkowo zabieg jest w pełni nawigowany, jest więc przewidywalny i nie wymaga od lekarza rozwiniętych umiejętności manualnych.